Cześć dziewczyny, słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na filmik o czterech kosmetykach, których używałam przez ostatnie miesiące i które się u mnie nie sprawdziły, nie polecam ich, nie kupię ich ponownie. No i po prostu chciałabym troszkę na ich temat powiedzieć i ciekawa jestem, jakie są Wasze doświadczenia z tymi produktami. Także czekam na Wasze komentarze i Wasze opinie o tych właśnie kosmetykach. I pierwszym takim produktem jest konturówka do powiek w żelu z firmy Inglot. Na pewno jest to produkt Wam znany, dość popularny. Niestety moim zdaniem jest po prostu beznadziejny. Kupiłam ją chyba jakiś miesiąc temu. Bardzo chciałam właśnie mieć taki eyeliner w słoiczku żelowy. Kupiłam też do niego ten taki słynny inglotowski zakrzywiony pędzelek. I powiem Wam, że ja nie mam problemu z malowaniem kreski, czy to pędzelkiem, czy to właśnie eyelinerem w pisaku. No i pomyślałam, że mam super pędzelek, no i namaluję sobie świetną kreskę. Poza tym kupiłam ten eyeliner w kolorze 75 i to jest kolor fioletowy. Były tam dwa odcienie fioletu, jednak ten był taki głębszy, był ciemniejszy. Po prostu bałam się, że tamten będzie na skórze, na powiekach troszkę za jasny. Tutaj na pewno mój aparat nie odda koloru. Jeżeli chcecie dokładniej zobaczyć ten produkt, to oczywiście zapraszam Was do sklepów Inglot. I bardzo się zdziwiłam, bo ten produkt dosłownie zasychał dosłownie w kilka sekund po wyciągnięciu go z tego słoiczka. Nabrałam go na pędzelek, troszeczkę go rozprowadziłam tutaj na dłoni, żeby usunąć ten nadmiar właśnie z pędzelka tego produktu. I po prostu maluję kreskę i nagle czuję, że on po prostu już zasycha i nie mogę namalować płynnej, ładnej kreski. Strasznie się namęczyłam. Byłam po prostu wściekła. Pierwszy raz jak go używałam, to właśnie śpieszyłam się bardzo i musiałam zmyć makijaż i po prostu coś innego sobie wyczarować na powiekach, bo po prostu bawiłabym się tym chyba z pół godziny. Nie wiem, może mi się trafiła jakaś felerna sztuka, ale po prostu jest beznadziejny. I co jest najlepsze, on po prostu już wysechł i pękł tutaj na środku. Może zobaczycie to pęknięcie. To jest po prostu skandal i niektóre z Was mówiły, że trzeba do niego dodać ten taki płyn Duraline, tak on się chyba nazywa, ale moim zdaniem właśnie to też jest skandal, że trzeba kupować taki płyn, żeby używać tego produktu, którego powinno się używać bez żadnych dodatków, który po prostu powinien sprawiać, że nasza kreska będzie namalowana bez problemu, płynna i że będzie przyjemnością używanie tego produktu, jednak dla mnie to nie jest żadna przyjemność. Poza tym ten kolor na moich powiekach robi się bardziej granatowy niż śliwkowy i Bardzo mnie to dziwi, bardzo mnie to smuci i szkoda, bo myślałam właśnie, że będę miała fajny eyeliner w żelu, a niestety no na Maca i Bobbi Brown w tej chwili mi nie stać. Może za jakiś czas sobie właśnie sprawię te produkty. I to wcale chyba nie jest głupi pomysł, bo kupi się rzecz porządną i sprawdzoną. Jak widać, taki inglot to jest wyrzucenie pieniędzy w błoto i nie wiem, co z tym zrobię, bo no nie wiem, może komuś oddam. Ale to jeszcze się zastanowię się nad tym. Także piszcie, co sądzicie właśnie o tej konturówce w żelu. Dla mnie ona jest beznadziejna. Słuchajcie, takie samo zdanie mam o, uwaga, o tym produkcie. To jest jedwab do włosów z firmy Biosilk. Generalnie przeczytałam w internecie, że jedwab do włosów ma za zadanie nasze włosy nabłyszczyć, odżywić, sprawić, że będą one miękkie, że nie będą się rozdwajały końcówki, że po prostu staną się one jak jedwab. I co ten produkt z moimi włosami robi? Nic z moimi włosami nie robi. Totalnie nic, oprócz tego, że nadaje moim włosom zapach, na czym niespecjalnie mi zależy, bo wolałabym po prostu pachnieć perfumami, których używam, a nie właśnie jedwabiem. To jest moja druga buteleczka. Używając właśnie tego produktu po raz pierwszy, miałam taką nadzieję, że moje włosy właśnie będą takie miękkie, będą takie, wiecie, gładkie, będą się ładnie układały, ale jednak no tak się nie stało. Nie zauważyłam absolutnie żadnej różnicy i nie widzę różnicy między właśnie włosami z jedwabiem i włosami bez jedwabiu. Wiadomo, że jest wielu fanów jedwabiu do włosów, ja do nich nie należę. Uważam, że ten produkt jest zbędnym wydatkiem i że nie robi nic z włosami. To jest moje zdanie. Także na pewno go nie kupię. Moim zdaniem 5 zł za taką buteleczkę, za tak małą buteleczkę, to jest bardzo dużo i wolę sobie dołożyć do eyelinera z Bobbi Brown niż kupować właśnie kolejny jedwab. Moim zdaniem bez sensu kupować takie coś. I ostatnie dwa produkty to są szampon do włosów Pantene proste i gładkie i odżywka bez spłukiwania z tej samej serii, też proste i gładkie. Kupiłam ten szampon dawno temu, on jest o pojemności 400 ml. Kupiłam go w Superfarmie za 13 zł. Relacja, cena, pojemność bardzo dobra. I na początku byłam bardzo zadowolona z tego właśnie szamponu. Ładnie pachniał, włosy się ładnie rozczesywały właśnie po tym szamponie. I myślałam, że właśnie jeżeli tutaj piszę, że to jest szampon do trudnych do ułożenia się przesuszonych włosów, to moje włosy dzięki temu staną się gładkie, staną się właśnie miękkie, że będą się ładnie układały.
I no co z tego? One po prostu po jakimś czasie zaczęły się przesuszać i nie widziałam tego efektu prostych i gładkich włosów. Absolutnie tego efektu nie było. Także szampon nie spełnia swojego podstawowego zadania. Znaczy podstawowe zadanie szamponu to jest takie, żeby oczyszczać, ale nie spełnia tego swojego drugiego zadania, którym jest sprawić, żeby włosy były proste i gładkie. Tego nie robi, wręcz nawet odwrotnie, troszkę je przesusza. Natomiast po użyciu tej odżywki, pomyślałam, że jeżeli potem użyję odżywki, to one jeszcze bardziej będą proste i gładkie, jednak też nie są. Ta odżywka też moim zdaniem nie spełnia swojego zadania i też w zasadzie nic wielkiego z włosami nie robi. Używając jej właśnie tak jak podano na opakowaniu, czyli nakładając krople na dłoń i później rozprowadzając ją na dłoni właśnie i wcierać włosy, to ja większego rezultatu nie widzę, chyba że po prostu nawalę tej odżywki więcej na te włosy, ale boję się po prostu, że je obciążę. I tak nieraz było, że dałam jej za dużo, po prostu one wtedy były ciężkie i po prostu no nieładne. Także moim zdaniem te produkty to są niewypały, nie kupię ich ponownie. Na początku byłam zachwycona tymi produktami, teraz nie jestem. I jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Jestem właśnie bardzo ciekawa. Także no to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Słuchajcie, nakręciłam ten filmik za pierwszym razem, bo wczoraj, kiedy kręciłam filmik właśnie o masłach do ciała, to trwało dosłownie kilka godzin. Strasznie się męczyłam i przerwałam i co chwilę znowu próbowałam i trwało to strasznie długo. Nie wiem, chyba wypadłam w ogóle z sprawy kręcenia filmików. Nie robiłam tego przez dłuższy czas. I mam problem tutaj jeszcze ze znalezieniem dobrego miejsca, dobrego światła, ze znalezieniem dobrego światła właśnie do kręcenia filmików, także na razie będą one w różnych miejscach. Muszę tutaj spróbować, gdzie one najlepiej wychodzą. No i chciałam podziękować za wszystkie komentarze miłe, słuchajcie, bo poprawiacie mi humor. Wczoraj w ogóle miałam taki niefajny humor mam ostatnio i jestem w takim lekkim dołku, ale jak słyszę właśnie te komentarze wasze, czy czytam te komentarze, to od razu mi się robi lepiej na serduchu. W ogóle kręciłam ten filmik, myślę, Boże, jak ja wyglądam. I mam też problem ze zdrowiem ostatnio, także, znaczy ostatnio, od dziecka. Także trzymajcie kciuki, żebym sobie radziła z tym wszystkim jakoś i żebym nie miała większych problemów, także mam z tego też powodu właśnie ten dołek, bo to wszystko zaczyna mi przerastać, jeszcze dużo dzieje się w moim życiu i także czytając wasze komentarze naprawdę mogę się podbudować i muszę przyznać, że dostaję niemiłych komentarzy, w zasadzie nie dostaję takich komentarzy, z czego jestem bardzo dumna i z czego się bardzo cieszę.
Odpukać w niemalowane. No, także trzymajcie się ciepło. Ja wyjeżdżam za niedługo na takie krótkie wakacje, jadę w Bieszczady, będę chodzić po górach. Odwiedzę na pewno Solinę, wypożyczę rowerek, wpłynę na środek właśnie Zalewu Solińskiego, położę się na rowerku, będę patrzeć w niebo i to jest cudowne po prostu uczucie i polecam Wam ogólnie te strony, jeżeli chodzi o wypoczynek, bo można odwiedzić ciekawe miejsca i świetnie wypocząć, aktywnie wypocząć. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i pa pa.